Tu i teraz w Gdańsku możemy przeżyć swoją kulinarną podróż dookoła świata, czyli otwarcie sezonu street food. Zobaczmy, jaki panuje tutaj klimat i co dobrego możemy zjeść. Dobra, to co tu się ciekawego dzisiaj ten, znajdziemy na food truckach gdańskich?
Mm, no jest wszystko, tak jak głosi, że tak powiem, reklama Kuchnie Świata. Czyli można, my akurat żeśmy wybrali meksykańskie. A co, jedliśmy jakieś donaty? Nie? Jeszcze w planie są corn dogi, frytki. Zobaczymy, co jeszcze. Wszystko.
Sporo żoł- ten żołądki wytrzymają.
Na pewno.
Wytrzymają.
Muszą.
A co wzięłaś?
Chili con carne.
Z naczosami.
Dokładnie.
Całkiem nieźle. E, dobra, macie już jakieś takie, jedno takie danie wybrane, które w ocenie od jednego do dziesięciu zrobiło furorę?
To jest właśnie to danie.
Mam nadzieję, że będzie jeszcze miejsce na następne. <laughs>
Musi być.
To tak od razu zapytam, w jakiej kolejce stoisz i na co czekasz?
Czekam na kiełbasę. Poważne sprawy. Pół biedy, że czekam na kiełbasę. Dobrze, że można sobie wybrać swojską, ale białą. To sobie wybrałem białą. Jest sos chrzanowo-żurawinowy, to zdaje się pasuje. No i to wszystko było miłe, a na końcu dowiedziałem się, choć mają naklejki, że można płacić kartą, że nie można kartą. No ale dobra, zaprzygotowałem się, wybrałem gotówkę. No i wtedy największa miłość, że trzeba czekać pół godziny na to. Teraz jest numerek pięć i sześć, a ja mam siedemnaście. To niby blisko, ale one dość powoli idą. Także będę tu stał jeszcze pół godziny. Fajnie, że nie pada i że do lodów nie było kolejki, to przynajmniej coś zjadłem. Lody dobre, czekoladowe, no. To tyle, co mogę na razie powiedzieć. Bardzo miło stoi się w kolejkach, jak w Disneylandzie, nie?
Dobra, która to już kolejka?
Pierwsza, bo przyszedłem cały od tyłu i się poddawałem, bo były kolejki jeszcze większe. Tu mi się wydawało, że jest mniejsza. No i w istocie jest mniejsza, bo tylko nie zauważyłem, że tu jest druga ludzi, gdzie czeka, którzy czekają na odbiór. Nie jest lekko. Ciężko jest żyć lekko.
Lemoniadowy biznes tutaj mamy, jak się kręci?
Tak, dokładnie. No, dzisiaj jest dużo lepiej niż wczoraj. Wczoraj pogoda też mi niby dopisała, ale dzisiaj liczymy na dużo większy utarg.
A to nie jest tak, że dzisiaj dużo osób korzysta z uroków piwnego klimatu, czy są ci, którzy kuszą się na lemoniadę?
Wiesz co, no tutaj akurat się dzieli na to, że dzieci piją lemoniadę, nie? To jest dużo dzieci i to nam bardzo sprzyja, ale dorośli mimo wszystko też odmawiają sobie, wiadomo, niektórzy kierują.
Okay, taki lemoniadowy biznes się opłaca?
To zależy od zlotu. To dużo zależy od zlotu, jeśli jest tak właśnie jak dzisiaj, że ludzie dopisują, to opłaca się jak najbardziej, ale wiadomo, czasami trzeba wbić to w koszta.
A który to wasz zlot już?
W tym sezonie to jest pierwszy zlot otwarcia, ale ogólnie no to jestem już w tej pracy trzeci sezon, więc już nie liczę, nie, nie liczę ile tego było. <laughs>
A cóż to e, dzisiaj na twoim talerzu e, widnieje?
E, Torikatsu z... Tam, nie pamiętam, jak się nazywają w sumie. Jest całkiem dobre, muszę przyznać.
Było czekać? Długo się czekało?
E, akurat na to nie aż tak, jak na pozostałe rzeczy. To było tak mniej więcej w dwadzieścia minut, ale wszędzie indziej jest masakra.
A co już dzisiaj udało się jeszcze zjeść?
No niestety nie za dużo. E, byłem na Bao jeszcze wcześniej, a, a tak to próbowaliśmy różnych rzeczy jeszcze z znajomymi, a na razie więcej nie, nie ma szansy na nic raczej.
Okej, a co e, dzisiaj najbardziej zasmakowało i co byś mógł ocenić w skali od jednego do dziesięciu jako taką mocną ósemkę chociaż?
No myślę, że to jest bardzo dobrym przykładem tego. Jest normal, jest dobra cena, smaczne i nie trzeba było specjalnie długo czekać, więc...
Właśnie, co do ceny na food truckach, e, one są trochę za, zawyżone twoim zdaniem, czy...
W niektórych wypadkach tak, ale powiedziałbym, że jakby ogólnie jest w miarę rozsądnie.
Ale smacznie przede wszystkim.
Tak, jest smacznie przede wszystkim.
Też mamy jakieś e, kuleczki mocy.
Y, Mamy słodycze y, indyjskie. W sumie dopiero je zaczęłam próbować. Są dobre.
Z czego są robione, e, wiesz, podejrzewasz? <laughs>
Myślę, że to są z miazgi migdałowej, bo tak smakują migdałowo.
A jaki koszt takiej jednej kuleczki?
cztery złote.
Drogo? Tanio?
Jak na takie słodycze egzotyczne, to myślę, że wystarczająco.
Sezon food truckowy otwarty w Gdańsku, jak, jak się bawicie?
Super, w końcu. Czekaliśmy długo.
Długo czekaliście na otwarcie?
No, od ostatnich food trucków z zeszłego roku.
Tam jak pożegnanie było w październiku, to faktycznie te, długo te, te parę miesięcy minęło, że tak powiem, do tego czasu, ale super, no, duża różnorodność, różnorodność. Yy, kilka rzeczy już przetestowaliśmy i wszystko super smakuje.
To jest tak, że tego miejsca w żołądku nie braknie na takich food truckach? Czy się przygotowujecie tydzień wcześniej, już nic nie jecie albo <laughs> robicie jakiś trening?
Rozkładamy to w czasie, że tak powiem, bo byliśmy tutaj już gdzieś tak o dwunastej powiedzmy, to się w ciągu kilku godzin fajnie rozłożyło.
W międzyczasie, żeby zrobić sobie miejsce.
I dzielimy się porcjami, tak więc yy, można więcej spróbować rzeczy.
A co wyróżnia to otwarcie sezonu na tle wcześniejszych eventów, na których byliście?
No nie, no kilka razy już byliśmy, to prawda. Yy, szczerze mówiąc, jakby no... Jak super takich rzeczy wyróżniających się nie ma, żeby, żeby mógł jeden jakiś wybrać. Czy tak.
A co dzisiaj jedliście takiego już wyjątkowo smacznego?
Pastrami, no, pastrami.
Co to jest?
Kanapka pastrami to jest specjalny rodzaj, generalnie specjalnie przygotowywany. Yy, I głównie to jakby.
Sprawia, że, że, ten, że ta kanapka jest e, naprawdę smaczna.
Koleżanka coś ukrywa, jadła quesadillę.
Tam zresztą
Czekała dosyć długo, ale też zadowolona.
No właśnie, długo trzeba dzisiaj czekać w kolejkach?
dosyć długo, no.
No. Wcześniej było okej. Wcześniej tam się czekało, nie wiem, z pięć minut, dziesięć minut, a teraz no na Bao czekaliśmy.
Godzinę prawie, więc.
Ale warto.
No warto.
Co tutaj dzisiaj w tym food trucku możemy dostać?
Dzisiaj prezentujemy Wam bułeczki bao robione na parze. Mamy różnego rodzaju farsze, wieprzowina, indyk, bekon z serem smażony razem z tofu wege. Mieliśmy ofertę specjalną dzisiaj razem z czarną bułeczką bao, krewetka razem z awokado, sosem kolendrowo-limonkowym. Wszystko jest pyszne.
Jak e, duża kolejka? Dzisiaj tutaj do Was ciężko się dostać?
Bardzo duża, bardzo duża i długi czas oczekiwania, ale mamy nadzieję, że wszystkim smakuje i każdy będzie zadowolony, bo na dobre trzeba poczekać.
A gdzie e, w przyszłości kolejny event? Gdzie będzie można zjeść u Was coś dobrego?
My głównie kręcimy się po Trójmieście, jesteśmy z Trójmiasta, więc staramy się tutaj e, uszczęśliwiać jedzeniem e, trójmiejskich ludzi. E, mamy też wyjazdy, jednak jest to bardziej tutaj pomorskie, kujawsko-pomorskie, w, to, w tych okolicach się kręcimy.
A jak cenowo? To cena jest y, adekwatna do tego, co możemy tutaj zjeść?
To chyba trzeba spytać się klientów. <laughs> To, to, to jest najlepsze pytanie dla nich.
Czy warto tutaj czekać y, na to danie, na które czekacie?
Wydaje mi się, że warto.
Zobaczymy.
Zobaczymy, przekonamy się. Lu- Dragon Balla lubimy, więc to może też polubimy.
Czyli obrazki zachęcają do tego, żeby tutaj zjeść?
Jasne, że tak, na pewno. Obrazki tak, nazwy może niekoniecznie, ale obrazki jak najbardziej.
To, y, co dzisiaj zostało zamówione, czy co będzie zamówione?
Będzie zamawiana wieprzowinka dwa razy i może jakieś kreweteczki.
Czyli mocno po męsku.
No trzeba, no, się na, trzeba się dosyta najeść, nie? Żeby później kulę wigoru trzeba jakoś wyprodukować, nie? No.
I work hard every motherfucking day, yeah, yeah, yeah.